Panowie, mówię wam, ta wojna wkrótce się skończy. Podobno Szwabom nic nie zostało. Chłopaki z dywizji mówią, że na front trafiają chłopcy i starcy. Jesteśmy na wygranej pozycji. Brakuje mi gier. Marnowałem na nie całe godziny, nie spałem po nocach. Mama mówiła, że to bez sensu. A teraz spójrzcie na mnie. Produktywny członek społeczeństwa. Oby ten głąb wiedział, że trzeba nas ściągnąć z zimna, gdyby rozpętała się zamieć. Siedzenie teraz to jedno, ale babranie się w śniegu to zupełnie inna para kaloszy. Powtarzam, w razie spotkania z miotaczem ognia strzelajcie z maksymalnego zasięgu, a potem odskoczcie. Róbcie co mówię, a Szwaby nie będą mieli szans. Mówię wam, po powrocie do domu będę miał spokojne życie. Gdzieś z dala od ludzi. Będę tylko ja i moje kozy. Dowództwo było tak pewne szybkiego zakończenia wojny, że nie zamówiło nam zimowego wyposażenia. Spójrzcie, wkrótce pogoda zacznie nas zabijać. Jakiś gwizdkogłowy z G2 powiedział, że ściągają dywizję wsparcia, bo zbliżają się szwabskie czołgi. Jeśli do tego dojdzie, będzie po nas. Mówię wam, ta wojna zakończy się przed tą na Pacyfiku. I dobrze wiecie, co to oznacza. Już pakujcie bagaże. Niektórzy z was pytali o armię francuską. Oni są w Niemczech. 2 miliony ludzi, pracują jak niewolnicy. Przesrane, nie? Mówię wam, gdy to wszystko się skończy, będziemy musieli uważać na ruskich. Oni na pewno mają wielkie plany. Zapamiętajcie moje słowa. Gdy zrobi się naprawdę zimno, ludzie wokół będą padali jeden po drugim. Podoba mi się tu. Oczywiście nie lubię wojny, ale te okolice. Mógłbym tu zamieszkać. Siedzenie na tyłkach nie zapewni nam inicjatywy podczas ataku. O nie, w końcu ktoś tu nas rozwali. Mówię wam, zaraz coś mnie tu strzeli. Klik, klik, klik. Kiedy to się skończy? Pilnujcie odstępów. W przypadku kontaktu mamy atakować. Patrzcie, patrzcie, kto tu przyfrunął. Zostawicie nam paru Szwabów? Nie potrzebujemy Shermanów, potrzebujemy większych czołgów. Zasrany Patton. Mogłem iść na studia. Na wojnach walczą tylko biedne dzieci. Będziemy na terytorium Szwabów, ale nie dajcie się wciągnąć w walkę. Nie zatrzymujcie się. Czołem, panowie. Podobno jest tu tygrys. W takim razie już po was.
Rany, przysięgam, że to wyglądało jak szwabski moździerz. Omal nie rozwaliłem tych gości. Punkt zajęty. Zachować czujność. Niemcy będą sprawdzać, czy dalej tu jesteśmy. Mamy wykonać skok. Szkopy mogą być wszędzie, więc uważnie się rozglądajcie. Panowie, szykujcie się. Zapędzimy do was kilka tygrysów. Mamy rozkazy. Przygotujcie cały sprzęt. Nie zapomnijcie o bazuce. Ustawić celowniki. Atakujemy każdego szwaba, jakiego zobaczymy. Patrzcie, MG42. Miło, że szkopy nam go pożyczają, prawda? No proszę. Wchodźcie, przejedziemy się. No, patrzcie, co my tu mamy, chłopcy. Nowe zabawki. Nie będziemy szarpać się ze szkopami, więc pod żadnym pozorem się nie zatrzymujcie. Mamy wejść na szwabskie tyły, formować szyk i przygotować celowniki bojowe. Mamy dostać się we wskazane miejsce. Nie chcemy walczyć, więc przyjdźcie naprzód. Przygotować się do przeniesienia ognia! Nie wchodźcie w strefę rażenia KM-u! Pozwólmy moździerzom przemielić Szwabów, a potem chodźmy tam posprzątać. Jeśli nawiążemy kontakt, ukryjcie się i wybierzcie cele. Panowie, dopilnujcie, żeby ta szwabska kosiarka była skierowana w dobrą stronę. Nie pozwólcie im się zbliżyć! Te płomienie mają mały zasięg! Spójrzcie na to miejsce. Musimy je zająć i utrzymać. Gdy zdobędziemy ten punkt, przygotujcie się na kontratak. Szwaby się zorientują, że zajęliśmy ten teren, więc bądźcie czujni. Ma ktoś ochotę na stek? No dobra, to był kiepski żart. Siedzimy tu tak długo, że zaczyna nam brakować tematów do rozmowy. Szermany? Czy oni niczego się nie nauczyli podczas desantu? Zdaje się, że ruszamy. Upewnijcie się, że LKM działa. Hej, panienki, mam nadzieję, że jesteście w nastroju do szkopobójstwa. Uważajcie, chłopaki. Uważajcie na drugą stronę. Szybki ogień! Przygwoździć obsługę moździerza do ziemi! Uwaga na martwą strefę! Atakujcie ze skrzydeł! Walcie do nich z Browninga! Zabić kutasów! Pewnie jakiś śmierdzący szwab zabił to zwierzę dla zabawy.